Maria Wilgosz, zapraszam do kolejnego wydania Faktów Milickich. W dzisiejszym wydaniu problem zaśmiecania przestrzeni zielonych, nowe zadania inwestycyjne powiatu, remont drogi w Pogórzynie. W poniedziałek 19 kwietnia odbyło się spotkanie dotyczące utrzymania czystości w naszej gminie. Rozmawiano o możliwych sposobach na wyeliminowanie procederu zaśmiecania przyrody, lasów, placów, skwerów itp. W wideokonferencji, której inicjatorem był burmistrz gminy Milicz Piotr Lech, uczestniczyli Sławomir Strzelecki, starosta powiatu milickiego, komendant powiatowy policji Marek Sroczyński, nadleśniczy Nadleśnictwa Milicz Marcin Calów, dyrektor ZUK-u Mariusz Dąbrowski, a także przedstawiciele urzędu. Uczestnicy spotkania zgodnie przyznali, że w ostatnim czasie problem zaśmiecania jest szczególnie zauważalny i że jeszcze nigdy nie było tak źle. Ustalono, że w porozumieniu z przedstawicielami nadleśnictwa zostaną wyznaczone miejsca, w których umieszczone będą fotopułapki. Ze strony Komendy Powiatowej Policji będą wzmożone patrole prewencyjne. W szkołach gminnych zostaną przeprowadzone dodatkowe akcje edukacyjne. W najbliższym czasie powiat milicki przystąpi do realizacji nowych inwestycji drogowych oraz remontu Zalewu Milickiego. Na wszystkie inwestycje powiat uzyskał dofinansowania. Remonty będą też finansowane w ramach działań partnerskich z gminami Cieszków, Milicz i Krośnice.
W najbliższym czasie powiat milicki przystąpi do realizacji 5 zadań. Ogłosimy za chwilę 3 przetargi. Jeden przetarg dotyczy pozyskania z Urzędu Marszałkowskiego pieniędzy na drogę Gądkowice Wziąchowo Wielkie. To jest z tak zwanego Terenowego Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych, dawnego tego funduszu. Pozyskaliśmy 155 tysięcy i mam nadzieję, że przy wsparciu gminy Milicz uda nam się tą drogę wykonać, więc jesteśmy na etapie ogłoszenia przetargu. Podobnie przetarg na drogę Sułów Gruszeczka. Tu z kolei pieniądze z Funduszu Rozwoju Dróg. Otrzymaliśmy ponad milion, więc potrzebny nam będzie drugi milion. Też mam nadzieję, że przy wsparciu zarówno firmy prywatnej, jak i gminy Milicz ta droga zostanie wyremontowana. Poza tym dwa zadania, o których była już mowa w tamtym roku, w ubiegłym roku. Potrzebowaliśmy wykonać dokumentację. Mam tu na myśli chodnik w Pakosławsku. Też będzie ogłoszony przetarg, ponieważ wraz z chodnikiem ponad 300-metrowym również odwodnienie. I tutaj z panem wójtem Cieszkowa z kolei jesteśmy umówieni na to, że gmina Cieszków nam w tym pomoże.
Chodnik w Bukowicach, też już znana Państwu historia, bo jest w stanie takim no już dosyć poważnym. Zrobimy, mam nadzieję, około 400 metrów też tego chodnika, to będzie pierwszy etap. No i ostatnia rzecz to zalew. Ostatnio o tym wspominałem też, że otrzymaliśmy dofinansowanie prawie 40 tysięcy. Chcemy do końca czerwca po pierwsze zamontować fontannę na nowo, czyli fontannę, która ma być wyremontowana, naprawiona, żeby tych 8 dysz świeciło, żeby to było ładnie kolorowo, tak jak 7 lat temu. No i oczywiście chcemy oświetlić i doświetlić teren wokół zalewu, tak aby mieszkańcy mogli tam spokojnie spędzać również chwilę wieczorem i cieszyć się tym, że oprócz fontanny będziemy również mieli ładne, oświetlone miejsce w naszym powiecie milickim.
Ruszył dawno oczekiwany remont w Pogórzynie. W pierwszym etapie rozpoczęto budowę kanalizacji deszczowej. Następnie wykonana zostanie droga wraz z chodnikiem i oświetleniem. Planowany termin realizacji zadania to koniec sierpnia bieżącego roku.
W połowie kwietnia rozpoczęły się prace związane z budową drogi do Pogórzyna. Myślę, że od odbudowy Alei Niepodległości to chyba największa i najważniejsza inwestycja drogowa w naszej gminie. Wartość zadania to blisko 3,5 miliona złotych, z czego 2,5 miliona pozyskaliśmy na nią źródeł zewnętrznych. Obecnie wykonywana jest kanalizacja deszczowa, a same roboty drogowe myślę, że za około 2-3 tygodnie cała inwestycja skończy się, myślę, że gdzieś w miesiącach wakacyjnych i od 1 września na pewno mieszkańcy będą już mogli jeździć nową, wybudowaną asfaltową drogą.
Rozpoczął się drugi etap budowy nowego budynku socjalnego przy kąpielisku Karłów. Wykonane zostały już wszystkie przyłącza w media. Obecnie trwają prace wykończeniowe oraz porządkowanie terenu wraz z budową nowego ogrodzenia.
Wielkimi krokami zbliża się sezon letni, tak upragniony sezon letni chyba przez nas wszystkich. Dlatego też te prace wykonywane na kąpielisku Karłów od wielu miesięcy nabierają tempa. Za moimi plecami widzicie Państwo budynek szatniowo-socjalny, który zgodnie z przetargiem jest wykonywany przez firmę pana Władysława Skiby. Budynek ten już jest praktycznie na ukończeniu i ma on być zgodnie z planem oddany z pozwoleniem na użytkowanie 11 czerwca, czyli jeszcze na kilka tygodni przed otwarciem tego sezonu letniego. Jeżeli chodzi o inne prace, które tutaj są wykonywane, więc po majówce Rusza remont zjeżdżalni, ta druga część, ponieważ pierwsza obejmowała swoim zakresem remont samej konstrukcji, teraz będziemy remontować ślizg i firma, która będzie się tym zajmowała, tak jak mówię, po majówce wkracza tutaj i będzie działała. Kolejna sprawa to remont jednego z brodzików. Również już on się rozpoczął, natomiast po majówce będą te główne prace wykonywane. W planach mamy również remont drugiego brodzika, natomiast tam zaplanowaliśmy plac zabaw dla dzieci i firma, która złożyła na najkorzystniejszą, najniższą ofertę do prac związanych z budową tego placu zabaw przystąpi za około 2 do 3 tygodni. Równocześnie prowadzone są prace związane z czyszczeniem niecki i takim kosmetycznym remontem. Robią to pracownicy OSiR-u, również oni robią ogrodzenie. Nie spowalnia nas tutaj pogoda, nie spowalnia nas trudna sytuacja związana z COVID-em, za co bardzo serdecznie dziękuję pracownikom OSiR-u za ich poświęcenie. Te ogrodzenie będzie skończone, myślę, też już na dniach, natomiast niecka, po weekendzie będziemy takie większe sprzątanie tej niecki, zamiatanie robić i myślę, że za kilka dni już powoli zaczniemy napuszczać wodę, bo ten proces jest no, dość, dość długi. Plan jest taki, żeby kąpielisko funkcjonowało od 26 czerwca. To tyle, jeżeli chodzi o inwestycje, natomiast chciałbym też zaapelować do Państwa, w szczególności do młodzieży, która tutaj się pojawia bardzo często na kąpielisku. No, cieszę się, że jest to miejsce spotkań, wasze miejsce spotkań, natomiast no, proszę o to, żeby tutaj zachować ten spokój, zachować porządek. My bardzo dużo czasu poświęcamy teraz na sprzątanie. Niedawno była organizowana akcja sprzątania świata, gdzie zebrano prawie 10 ton odpadów. My też mamy ich sporo i tak jak mówię, sprzątamy i nie chcielibyśmy, żeby było ich tutaj więcej. Są kosze powystawiane wokół basenu. Siedzicie, bawicie się, ok, róbcie to z głową i nie zaśmiecajcie.
A teraz zapraszam na informacje pogodowe, które przedstawi Oliwia Ochman.
Maj jest ostatnim miesiącem w pierwszym półroczu, który może przynieść jeszcze akcenty zimowe. Tegoroczny maj nie zapowiada się rekordowo ciepło, jak miało to miejsce 3 lata temu. Do tego możemy spodziewać się obfitych opadów. Co przyniesie następny tydzień? Temperatura będzie się wahać od 5 do 17 stopni Celsjusza. Niestety nie mamy co liczyć również na słoneczną pogodę.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do kolejnego wydania Faktów Milickich.